Cześć, witam Was serdecznie. W tym filmie pokażę Wam, jak porównują się wideorejestratory trzykanałowe, topowe wideorejestratory trzykanałowe, czyli te, które rejestrują jednocześnie przód, tył i wnętrze pojazdów, VIOFO A139 oraz VANTRUE N4. Te dwie kamery porównam, pokażę Wam, jakie są różnice między nimi. Każdy z tych wideorejestratorów osobno już prezentowałem, recenzowałem na kanale. Zapraszam, link do tych recenzji znajdziecie w opisie pod tym filmem. Na kanale znajdziecie też porównanie bezpośredniej jakości nagrywania obydwu tych wideorejestratorów z każdej kamery, przedniej, tylnej i wewnętrznej, tak więc zapraszam. W tym konkretnie filmie skupię się na porównaniu budowy tych kamer, różnic funkcjonalnych, różnic w parametrach optycznych itd., itd. Tak więc zapraszam serdecznie. Przekonajcie się, która z tych kamer będzie lepsza dla Was. Pierwszą rzecz, którą chciałbym pokazać w kontekście pokazania różnic między tymi wideorejestratorami, to są ich cechy fizyczne, ich budowa, ich sposób mocowania. Więc tu mam VIOFO A139, tutaj VANTRUE N4. Zacznę od VIOFO A139. To zestaw, który zawiera trzy moduły. Moduł kamery przedniej, tutaj ta główna jednostka centralna, ona jest mocowana do szyby na takim module, który przykleja się do szyby, taki uchwyt, jest to jednocześnie moduł GPS. W ten sposób nasuwamy kamerę, to jest taki kształt takiej łezki, bardzo typowy dla VIOFO, można powiedzieć. No i osobny moduł stanowi kamera wewnętrzna, która jest tutaj sprytnie przyklejona do spodu VANTRUE N4. Specjalnie celowo to zrobiłem, żeby uzyskać dokładnie tą samą linię mocowania, płaszczyznę obserwacji przez kamery wewnętrzne, żeby porównać szerokość kąta widzenia obydwu kamer. VANTRUE N4 to dość klasyczna konstrukcja wideorejestratora na uchwycie przyssawkowym z głowicą kulową, która daje tutaj możliwość dość szerokiej regulacji w różnych płaszczyznach. Uchwyt jest aktywny, więc przewodzi tutaj zasilanie, można podłączyć kabel bezpośrednio do uchwytu, co jest też bardzo wygodną sprawą. No i kamera wewnętrzna w odróżnieniu od A139 jest zintegrowana z modułem kamery przedniej, regulowana góra-dół w ten sposób, więc jest to rozwiązanie takie, bym powiedział, bardziej zintegrowane. No i oczywiście kabel, który prowadzi do kamery tylnej, analogicznie jak w VIOFO A139. W kwestii okablowania dość istotną różnicą między tymi wideorejestratorami jest grubość przewodów, szczególnie przewodów sygnałowych do kamery tylnej bądź wewnętrznej w przypadku A139. VIOFO zastosowało po raz pierwszy przewody koncentryczne sygnałowe, które są bardzo cienkie, mają bodajże mniej niż 3 mm grubości. Vantrue trzyma się standardu USB typu C, no i ten kabel jest dużo grubszy. No, nie mogę tego przybliżyć, ale myślę, że tą różnicę tutaj z daleka widać. Więc te kable od VIOFO do kamer wewnętrznej i tylnej są dużo prostsze w poprowadzeniu.
W tutaj gdzieś schowaniu ich łatwiejsze. Co więcej, można też dokupić dłuższe kable, nawet 10-15 metrowe, bo w zestawie mamy 1-metrowy do kamery wewnętrznej i 6-metrowy do kamery tylnej. Więc gdyby zaszła potrzeba zamontowania wideorejestratora z kamerą tylną, nie wiem, w jakimś dużym busie albo suwie, można dokupić po prostu dłuższy kabel koncentryczny, oczywiście tej samej grubości. Chciałbym jeszcze wrócić do tematu kamery wewnętrznej, przepraszam, kamery głównej i wewnętrznej w VIOFO. Zupełnie różna konstrukcja, bo są w odróżnieniu do VANTRUE to są dwa różne moduły. Teraz można to rozpatrywać subiektywnie, jako zaletę bądź wadę. Moim zdaniem jest to zaleta, ze względu na to, że daje nam dużo większą elastyczność w montażu. Można po prostu tę kamerę wewnętrzną w innym punkcie zamocować, bardziej dogodnym. Być może w przypadku samochodów osobowych nie ma to aż takiego sensu i być może ktoś uzna, prawdopodobnie ktoś uzna, że niepotrzebnie jest tą osobną kamerę montować w samochodzie osobowym, dodatkowy kabel gdzieś trzeba poprowadzić i tak dalej, ale mimo wszystko daje nam to trochę większą elastyczność, moim zdaniem, niż w przypadku VANTRUE N4, które ten moduł ma kamery wewnętrznej zintegrowany z kamerą przednią. Ta kamera wewnętrzna, osobno montowana, myślę, że sprawdzi się szczególnie w jakichś dużych pojazdach, nie wiem, ciężarówkach, czy busach, czy mikrobusach, taksówkach może też, więc to jest moim zdaniem pod tym względem atut. Natomiast w większości przypadków prawdopodobnie takie rozwiązanie klasyczne jak VANTRUE zdecydowanie lepiej się sprawdzi, będzie prostsze po prostu w montażu. W kwestii funkcjonalności tych dwóch wideorejestratorów oczywiście też jest trochę cech wspólnych, trochę różnic, zaraz o nich powiem, natomiast zacznę od parametrów związanych z jakością nagrywania, z rejestracją obrazu. W osobnym filmie na kanale, link do tego filmu znajdziecie w opisie, umieściłem takie szczegółowe porównanie dwa w jednym jakości obrazu z jednej i z drugiej kamery, z kamery przedniej, wewnętrznej i tylnej, więc polecam gorąco, żeby samemu własnym subiektywnym okiem przekonać się, która kamera nagrywa lepiej. Moim subiektywnym zdaniem jest tutaj remis, ale z delikatnym wskazaniem na VANTRUE, szczególnie z kamer wewnętrznej i tylnej. Troszeczkę ciemniej nagrywa VANTRUE faktycznie, ale też trochę skuteczniej sobie radzi z odczytywaniem, wychwytywaniem detali. Natomiast VIOFO A139, no gdzieniegdzie ma ten obraz zbyt przyświetlony. Można to albo poprzez korekcję ekspozycji skorygować, albo po prostu oprogramowanie, które też może po prostu być uaktualnione w trakcie. Z przodu są sensory IMX335 w obydwu rejestratorach, 2,5K, 30 klatek. Natomiast jeśli chodzi o kamery wewnętrzną i tylną, Full HD 30 klatek, Sony IMX307 w VANTRUE, Sony IMX291 w VIOFO. To jest ta różnica, jeśli chodzi o sensory w tych modelach.
Jeszcze odnośnie kamer wewnętrznych parę słów. Po pierwsze, w VIOFO mamy aż 6 diod podczerwieni, które doświetlają wnętrze w warunkach nocnych. W VANTRUE są 4. Myślę, że na tym porównaniu 2 w 1 też widać te różnice, szczególnie jadąc w pełnej ciemności. Dużo lepiej jest wnętrze rozświetlone w przypadku kamery VIOFO. Jeszcze też wrócę do wątku związanego z osobnym modułem w VIOFO, kamery wewnętrznej. Dlaczego wracam do tego? Ponieważ w VANTRUE ten moduł jest zintegrowany, więc ten kąt widzenia kamery wewnętrznej można regulować, w pewnym sensie regulować tylko poprzez zmianę mocowania całego modułu, całej kamery. Natomiast tutaj mamy tę elastyczność, że ten moduł mogę na przykład zamontować gdzieś na szybie albo gdzieś tutaj pod lusterkiem i dzięki temu zyskać dodatkowych kilka centymetrów do przodu, no i w efekcie zyskać jeszcze większy tutaj zakres monitorowania po bokach, gdzieś od tego powiedzmy miejsca, co ma znaczenie nie tylko w trybie parkingowym, ale także podczas jazdy, żeby widzieć, co się dzieje we wnętrzu, ale też właśnie po bokach samochodu i mieć ten prawie że panoramiczny widok wokół samochodu właśnie dzięki temu rozwiązaniu. W kwestii funkcjonalności pozostałych tych wideorejestratorów, no cóż, jest dużo cech wspólnych, ale też jest dużo cech, powiedzmy tutaj funkcji, które niestety są różne. No ale zacznę od tych wspólnych. No cóż, obydwa rejestratory obsługują pojemności pamięci 256 GB. Obydwa są zasilane kondensatorami, to jest oczywiście duży atut. Obydwa używają okablowania zasilającego USB typu C. Obydwa nagrywają to, o czym wspomniałem wcześniej, 2,5K, 30 klatek z przodu oraz Full HD z tyłu i we wnętrzu, więc tutaj te parametry nagrywania są też bardzo podobne i ta jakość nagrywania też jest zbliżona. Na pewno nie ma jakiejś przepaści między nimi, więc tutaj pod tym względem też jest bardzo wysoki poziom. No i obydwa też posiadają tryby parkingowe, aczkolwiek w tych trybach parkingowych są delikatne różnice. I tak w przypadku VANTRUE tryb parkingowy albo detekcja ruchu i kolizji, albo low bitrate. Ten low bitrate jest bardziej moim zdaniem zalecany, bardziej skuteczny, ale zmierzam do tego, że tu nie jest wymagany żaden adapter zasilania. Wystarczy podłączyć zasilanie do jakiegoś, znaczy wtyczkę do jakiegoś źródła stałego zasilania, niekoniecznie z adaptera zasilania i ta kamera też po 5 minutach się samoczynnie przełączy w tryb parkingowy. Natomiast oczywiście można zastosować dedykowane adaptery zasilania do gniazda OBD2, które jest praktycznie w każdym samochodzie, aczkolwiek tu zalecam pewną ostrożność ze względu na to, że szczególnie w nowoczesnych samochodach podłączanie na stałe jakiegoś odbiornika do gniazda OBD może powodować jakieś błędy w komputerze na desce rozdzielczej, no albo standardowo do gniazda bezpieczników. W przypadku VIOFO A139 są trzy tryby parkingowe, też detekcja ruchu i kolizji, też low bitrate, ale też jest tryb timelapse.
No i w przypadku VIOFO A139 trzeba dokupić osobno adapter zasilania do instalacji elektrycznej HK3 USB typu C. Bez tego adaptera zasilania kamera samoczynnie nie przełączy się w tryb parkingowy, więc też trzeba mieć to na uwadze. Niemniej jednak te tryby parkingowe w tych kamerach też są. Oczywiście nagrywają ze wszystkich trzech kamer, co ważne też z wnętrza, więc też macie podgląd na to, co się dzieje po bokach pojazdu, nie tylko we wnętrzu, podczas postoju. W kwestii różnic funkcjonalnych dzielących te wideorejestratory, no cóż, tutaj muszę powiedzieć, że zdecydowanie więcej atutów jest po stronie VIOFO. No i tak, przede wszystkim w tej klasie cenowej powyżej 1000 zł, moim zdaniem każdy wideorejestrator w standardzie powinien mieć przede wszystkim moduł GPS w zestawie oraz funkcjonalność Wi-Fi. Jakkolwiek ją ocenię, czy jest to zbędny bajer, czy rzecz przydatna, tego typu funkcjonalności w tej klasie budżetowej powinny być standardem. W przypadku VANTRUE, o ile moduł GPS można dokupić, jest on w formie innego uchwytu po prostu z modułem do szyby, tak niestety no, modułu Wi-Fi czy funkcjonalności Wi-Fi tutaj w żaden sposób nie dokupimy. W przypadku VIOFO A139, no z racji tego, że tu nie ma wyświetlacza, no ten moduł Wi-Fi jest jakby takim obowiązkową funkcjonalnością. Moduł dwuzakresowy, po przełączeniu w 5 GHz transfer do telefonu plików z kamery jest naprawdę bardzo szybki. Aplikacja jest po polsku. Ja osobiście uważam funkcjonalność Wi-Fi za atut, ze względu na to, że można w ten sposób, w dość szybki sposób podejrzeć nagrania z kamery. Szczególnie jeżeli nie mam pod ręką jakiegoś laptopa, czegokolwiek, do czego mógłbym wsadzić kartę pamięci z rejestratora i sobie podejrzeć te pliki, bo nie oszukujmy się, no podglądanie plików czy szukanie plików na takim malutkim ekraniku, no niestety zbyt wygodne nie jest, więc no, ta elastyczność związana z dostępem do rejestratora przez Wi-Fi jest no, moim zdaniem dużo, dużo lepsza. No i tutaj zdecydowanie VIOFO absolutnie wygrywa nad VANTRUE. No ale nie tylko nad tym, no GPS, Wi-Fi, filtr polaryzacyjny w zestawie podstawowym do kamery przedniej, do VANTRUE nawet nie ma możliwości dokupienia filtra, więc to kolejny atut A139. Co jeszcze dodatkowe, można powiedzieć takie bajery, bo to jest w sumie taka nowość, do A139 można podłączyć mikrofon zewnętrzny, jest on już dostępny. Mikrofon zewnętrzny, który można gdzieś zamontować albo gdzieś tutaj na podsufitce, albo sobie nawet, jeżeli miałbym ochotę nagrywać vloga z VIOFO, to mogę sobie tutaj ten mikrofon zamontować, żeby uzyskać lepszy dźwięk. Jest też tutaj, założyłem taka blokada, która zabezpiecza na śrubie dostęp do karty pamięci. Kable można wypiąć, tam w sumie nawet to zrobię teraz. Taka nakładka na śruby imbusowe. Tutaj z boku jest slot na kartę pamięci i ta blokada jakby zabezpiecza dostęp do karty pamięci. Jest to zabezpieczenie takie, bym powiedział, flotowe dla pewnie odbiorców instytucjonalnych, którzy nie chcieliby, żeby ich kierowcy gdzieś tam grzebali w nagraniach w karcie pamięci.
Też taki można powiedzieć bajer, no ale jest też dodatkowy atut dla pewnej rzeszy klientów. No i jeszcze jeden jest, powiedzmy, atut, mianowicie powiadomienia głosowe. W sumie to wynika z tego, że kamera nie ma wyświetlacza, a głosowo nas powiadamia o tym, jakie czynności aktualnie kamera wykonuje, że na przykład włącza się, rozpoczyna nagrywanie, łączy się z siecią WiFi i tak dalej, i tak dalej. Mówi to po angielsku, oficjalnie mówi to po angielsku w momencie, kiedy nagrywam ten film, ale mam już nieoficjalnie dostępny firmware, który nie jest jeszcze publicznie dostępny, ale już mam firmware z komendami czy tymi komunikatami w języku polskim, więc myślę, że to jest kwestią czasu, kiedy ten firmware pojawi się w formie oficjalnej na stronie VIOFO. Ok, czas krótko podsumowywać to porównanie dwóch bardzo mocnych wideorejestratorów trzykanałowych, A139 VANTRUE N4. Bardzo podobne do siebie, a jednak dość różne wideorejestratory. Mam nadzieję, że w tym filmie pokazałem te różnice dość dobitnie. No najważniejsza to oczywiście kwestia montażu i budowy. No VANTRUE N4 i A139, no tutaj ta różnica jest po prostu widoczna gołym okiem od razu. Kwestia gustu. Ja osobiście bardziej preferuję tego typu wideorejestratory mocowane na klej do szyby niż przystawkowe, są dyskretniejsze. Z drugiej strony VANTRUE po prostu jest prostsze w montażu. Bierzemy przystawkę, ciach, zamontowane, nie trzeba żadnego dodatkowego okablowania, tylko do kamery tylnej, więc no, co kto woli. W kwestii funkcjonalności, cóż, boli mnie strasznie, po raz kolejny to podkreślę, że w VANTRUE nie ma modułu WiFi, ani GPS-u w zestawie. W tej klasie cenowej to powinien być absolutny standard, przecież nawet w kamerach za 200 parę złotych już można znaleźć moduły WiFi, no a tutaj tego nie ma. No i tych kilka innych atutów A139 poza WiFi i GPS-em w zestawie mamy ten filtr polaryzacyjny, możemy podłączyć ten mikrofon, możemy zrobić sobie tutaj tą blokadę, no to są oczywiście takie dodatki, ale przede wszystkim WiFi i GPS w zestawie i filtr polaryzacyjny są te trzy atuty. W kwestii jakości obrazu, cóż, jeszcze raz odsyłam Was do tego porównania, dwa w jednym, tam ocenicie to sami, moim zdaniem jest remis z lekkim wskazaniem na VANTRUE, ale tutaj też nie ma jakiejś dramatycznej przepaści, zresztą tak jak zawsze mówię, jest to kwestia mocno subiektywna do własnej oceny. Podsumowując, subiektywnie, ze względu na mocowanie, budowę i funkcjonalności, w tym porównaniu lepiej wypada A139, jest bardziej, można powiedzieć, napakowany bajerami, ale z drugiej strony VANTRUE też jest mocnym zawodnikiem, bardziej prosta, prostsza po prostu w montażu, w budowie, w obsłudze. VANTRUE też ma swoje atuty. Jakie jest wasze zdanie? Co sądzicie? Dajcie znać w komentarzach pod tym filmem, a tymczasem dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że był pomocny. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!